Troje ich, przed nimi tron, lecz mówią, że jest daleko on. Porzucasz, matko, dzisiaj nas, czekasz na lepszy czas. Sonic Underground, Sonic Underground. Przysięgli, że odnajdą matkę swą. Już z trójki tej każdy wie, że o wolność walczyć chce. Szukają matki przez noce dnie. Czy już czas, dobrze to czy źle? Czy proroctwo spełni się? Sonic Underground, Sonic Underground.
Choć pragnę być z nimi, na razie nic z tego, bo nie chcę, by dzieci spotkało coś złego.
Przysięgli, że odnajdą matkę swą. Sonic Underground!
Najbliższa mi mumia.
Dla nas wszystkich przyszłość jest owiana tajemnicą. Lecz moje dzieci miały się wkrótce nauczyć, że klucz do przyszłości znajduje się w dalekiej przeszłości.
Cyrus mi to dał. Mówią na to wywiado laptop. Jest naprawdę ekstra. I jak?
O, kupiłaś mnie.
Tak, ale czy robi chili hot dogi?
Spójrz na to.
I rozstaw dodatkowe roboty we wszystkich miejscach! Nie chcę, żeby te wkurzające jeże dowiedziały się o operacji!
Niezły komputerowy szmelc.
Proszę się nie martwić. Będziemy gotowi do drogi jutro rano i nigdy nas nie znajdą w Hamarapi.
Ej, nagrywasz to?
Ja nie, ale komputer tak.
Dobrze, miej na to wzgląd, ale ja osobiście dopilnuję tej wyprawy. Muszę mieć Alinę.
Ekspedycja? Znaleźć mamę? Za nimi!
To nie tak. Możemy tylko monitorować pokój dowodzenia. To wygląda jak...
Stara książka?
Powiększenie. A niech to!
O co chodzi?
Królewski herb jeży.
O co chodzi z tą książką?
Spójrzmy. Jeśli ta książka jest o rodzinie królewskiej...
I robotnik szykuje się na wyjazd do Hamar coś tam?
To prawdopodobnie te dwie sprawy coś łączy.
Musimy odzyskać tę książkę.
W drogę!
Gdzie on jest? Musimy odzyskać książkę. Skąd wziąłeś te rzeczy?
Patrzcie na to!
Skąd to masz?
Niezły, nie? Nowy stop metalu, który wymyślił Cyrus i chłopaki. Super lekki, lecz super mocny.
Haha, full wypas!
Nieźle! Ale myślisz, że dzięki nim uda nam się tam dostać?
Nieźle, co?
Zapytaj o to, jak będziemy na zewnątrz.
Nikogo nie ma.
Tak jak lubię.
Nie! Zabrał książkę!
Motyla noga!
On musi mieć tu jakiś sejf. A, elektroniczne zamki. To może znaczyć tylko jedno. Jest!
I jak idzie?
To nie działa! Nic nie czuję!
Próbuj, Manik, my popilnujemy wejścia.
O, nadchodzą kłopoty.
O, tak!
Zachowaj zimną krew i rób to, co ja, siostrzyczko.
Z drogi!
Odmowa dostępu z rozkazu Slita.
Co? To niedorzeczne! Odsuń się!
Brak dostępu.
Zwariowaliście? Jestem doktor Robotnik!
Doktor? Doktorku, boli mnie łokieć.
Co?
Wow!
Co się dzieje?
Ups. Dzień dobry.
Co za gość! Daj mi tę książkę! Zamknąć wyjścia!
Trzymajcie się!
Głowa!
Niesamowite!
O tak, stara gazetka, warto było.
Nie rozumiesz? W książce znajduje się zwój Amanarapi, naszego przodka i proroka.
I dlatego muszę powiedzieć Cyrusowi, że straciliśmy przebrania robotów. O!
A co powiesz na plan, jak krok po kroku pozbawić robotnika władzy?
Nie mogę uwierzyć, że jeże mają księgę.
Nieważne, wgrałem dane z księgi na twój komputer pokładowy, a jeśli jeże się pokażą...
Nie obawiaj się, szefie. Mam dla nich przygotowaną niespodziankę. <laughs>
Udaj się do piramidy i znajdź ten zwój.
A więc ten koleś Amanrapi przewidział rządy robotnika?
Aha. Co do najmniejszego szczegółu. Nowa informacja o tej okolicy.
Jaka?
Jeszcze nie wiem, idzie powoli, bo ten język trudno przetłumaczyć.
No, jesteśmy już?
Na to wygląda. Konwertuję.
Coś się pokazuje. Wygląda jak ostrzeżenie w pięknym odcieniu purpury.
Dokładnie jak ten śliczny piasek.
O raju!
Co jest?
Strzeżcie się! W purpurowym piachu mieszka śmiercionośny piaskowy wąż.
Nie ma strachu, zostaniemy w wanie. Od kiedy węże mają lasery?
Mamy większe problemy niż lasery.
Co masz na myśli?
Jest tak duży jak Mobiusowy megawieloryb!
O tak, to by się zgadzało!
Tak, o tak! To zbyt piękne, by było prawdziwe. To wspaniały dzień, Slit. Wspaniały dzień.
Tak, szefie.
Biedna Sonia.
Och, zamknij się, zakochany kundlu. Nadszedł koniec jeży. Wracamy?
Może z jeżami koniec, Slit, ale pozostaje królowa Alina. Potrzebuje tego zwoju.
Czy mam zwolnić eskortę, szefie?
Tak, nie będziesz już jej potrzebował. <laughs>
Wiesz, jestem otwarty na sugestie.
Trochę światła by się przydało.
Wciąż się poruszamy.
Wąż pewnie rozgląda się za następnym posiłkiem.
Włącz długie, Sonic.
Luzik! O! Hej, otwierać!
O? Chyba nam nie otworzy. Ma pysk pełen piachu.
Manik, to genialne!
Tak mówisz?
Proszę.
Co jest?
A teraz za mną.
Co ty robisz?
Spójrz na to! Nie lubi tyle piachu. Zmierza ku powierzchni.
Szacuneczek, siostra!
I to się nazywa z dostawą pod drzwi.
Czekaj chwilę. To nie jedyne wejście. I chyba nie jest to to właściwe. Jest naprawdę maleńkie, ale jest tu jakiś znak.
Idziemy! I co teraz? Nie da się wejść.
Co to?
Pośpiesz się, Sonia!
Królewskie J.
O, o!
Tak, to musi być to. Ale jak się tam dostaniemy?
No to może tędy, co?
Niewierni! Jak śmiecie profanować grobowiec Aman Rapiego? Zapłacicie za to! Co ja mam z wami zrobić? Nakarmić wami piaskowego węża? Nie, to już zrobiłem. Zakopać was żywcem? Ha, co to było? Królewski medalion Jeży? Proszę, wybaczcie mi obrazę. Jak mogę zadośćuczynić?
Na początek możesz nas postawić.
Tu się zmienia. Uwaga na pułapki.
Nie, Slit, ja nie chcę!
Ktoś musi to zrobić.
Wow! Oj, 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 nie, nie.
Sprawdź za rogiem. No i co tam jest?
Ślepy zaułek!
Okej, wracaj. Musimy spróbować gdzie indziej.
A to wasz przodek, umiłowany prorok Aman Rapi.
Ta, a gdzie jest zwój?
Sonic!
W porządku. Ten tunel zawiedzie was wprost do głównej komnaty. Usunę wam z drogi pułapki.
To wszystko, co chcieliśmy wiedzieć. Wszyscy wyglądacie jak mumie. Jakie to na miejscu. To miło z waszej strony, że przeżyliście i doprowadziliście mnie do zwoju.
Jeszcze go nie masz, Slit.
Fakt, ale będę miał. Jeśli chcesz, bym darował jeżom życie, powiesz mi, jak wyłączyć pułapki.
Mogę je wyłączyć.
Co robisz?
Super kręcioł!
Zrób to, teraz.
Niech spojrzę.
Było mi tak smutno, kiedy zginęłaś. Hej, co?
Hej!
Dingo?
Sonia, nie! Ojej. A to dobre! Wezwaliśmy wsparcie robot.
Zamknij się, idioto!
Wsparcie robotów? O, nie mamy wiele czasu.
Znam skrót do grobowej komnaty, ale...
Proszę żadnych ale. Ale nigdy nie jest dobre.
Ale musimy przejść przez dwie komnaty śmierci.
Tylko dwie? Absolutny luzik. Prawie luzik. Woda? Po co tutaj woda? A zresztą.
Sonic!
Zjedzcie sobie coś na mieście.
Nadawaj, do ataku! To miejsce ma zostać otwarte!
Wrota do grobowej komnaty. By do nich dojść, musisz przekroczyć płomienie Amana.
Do roboty!
O, strzeż się żywiołów płomieni!
Haha, najpierw muszą mnie dopaść.
Wow. A? O rany, i co teraz?
Szybko zróbcie coś, proszę!
Aman Rapi! Aman Rapi! Aman Rapi! Aman Rapi! Aman Rapi! Aman Rapi! Aman Rapi!
Normalnie czad!
Kto mnie wzywał?
Mega, mega czad!
Jaki przystojny młodzian!
Oni są spokrewnieni.
Co cię do mnie sprowadza?
Powiedz mu o zwoju.
O tak. Przyszliśmy po zwój Amanrapiego, wasza duchowość. Zamierzamy dokopać robotnikowi.
Możecie go wziąć, ale najpierw
O nie, następne, ale... Okej, mów.
chcę czegoś w zamian.
A jeśli to coś będzie trwało latami?
O nie.
W zamian pragnę piosenki. Czekam na nią już od stuleci.
Luzik, wasza przodkowość.
We are Sonic, Sonic Underground.
We're looking for a scroll that belonged to some Egyptians. It'd be no problemo if I could just read these weird inscriptions.
We are Sonic, Sonic Underground.
I can't spell sarcophagi, maybe I'm a dummy, but it's not every day I get to drum for dancing mummies.
We are Sonic, Sonic Underground.
I'd rather not be down here if I really had my druthers, especially with this prophet guy who looks just like my brother.
We are Sonic, Sonic Underground.
I am Hotep, you are hedgehogs. We know not each other, but Amun-Ra smile on me if I help find Queen Mother.
We are Sonic, Sonic Underground. Yeah!
Dziękuję wam, drogie dzieci. Pięknie mnie obdarowaliście. A oto zwój.
Co jest grane?
Intruzi chcą zniszczyć naszą piramidę!
Nie obawiajcie się, rzucę na nich klątwę unieruchomienia. Idźcie w pokoju, moje dzieci.
Wypas!
Nigdy nie wyglądali lepiej.
Podoba mi się to.
Naprawdę nie wiem, ile potrwa to zaklęcie. Kochani, lepiej już idźcie.
Masz rację, Hotepku. Spadamy. Dzięki za wszystko.
Oto, chłopcy, nasz plan pozbycia się robotnika.
Motyla noga.
Co jest? Więc wszystko na nic?
Patrzcie, wyryte na szkle.
Co to oznacza?
Zapamiętałam to ze szkoły. Dosłownie przetłumaczone znaczy jeże będą trwać.
Innymi słowy, jeże górą.
Właśnie! <laughs> Jakbyśmy tego nie wiedzieli.
<laughs> Deke.